Cześć, z tej strony Anita.
I Paweł. Od kilkunastu lat podróżujemy po świecie
i organizujemy wyprawy w najdalsze zakątki świata. Zazwyczaj wszystko jest u nas zaplanowane i dopięte na ostatni guzik. Kiedy Slowhop i Skoda zaprosili nas w podróż w ciemno, nie zastanawialiśmy się ani chwili. Cel był jeden: wsiąść do hybrydowego modelu Skody Kodiaq i pojechać w nieznane, aby doświadczyć czegoś nowego i niezaplanowanego. Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów dotarliśmy w okolice góry Chełm, gdzie skryła się przepiękna chata Patykowo. Czekało w niej na nas mnóstwo ciekawych atrakcji. Jedliśmy nieśpieszne śniadania, kąpaliśmy się w jacuzzi, czytaliśmy książki, robiliśmy orły na trawie, a wieczorem podziwialiśmy zachody słońca i oglądaliśmy filmy w stodole. Wszystko to dokumentowali Maja i Grzegorz ze Studia Terra. Więcej o naszej podróży w ciemno dowiecie się już wkrótce z filmu na Slowhop. Tymczasem nie bójcie się ruszyć w nieznane, bo Polska jest piękna i ma wiele do odkrycia.